Siadaj tu. Tu mówię i...
Jasne, jasne. Ale co dalej? Ile masz zamiar mnie trzymać w tej chacie?
Cicho!
Ja będę cicho, nie ma obawy. Ale ty...
No to mam gwarancję, że mnie nie oszukasz.
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, sto sztab złota. Sto sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankratz, wicehrabia de Legenhofen.
Hrabia? Przecież Jaskier cię wołają.
To dla niepoznaki. Nie będę się przecież każdemu zaplutemu ordynusowi przedstawiał. A teraz podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro... Cicho! Coś słyszę. Co? Nie, nie, tylko nie knebel!
Zły pomysł.
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem? Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja... no ja nie wiem, gdzie ona jest.
Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi Skurwiela.
Brać tę sukę! Matusz! Trzymajcie się w kupie! Dawaj! Matusz! Kurwiel junior mówi, że wasza. Macie dorwać i zatłuc. Jasne? Zapłacisz za to! Gońcie w koło! Jesteś już ścierwem! Teraz z lewa! Trzymajcie się w kupie! Matusz! Huzia! Teraz! Trzymajcie się w kupie! Teraz! Dawaj, kurwa! Śmierć za śmierć! Matusz! Jesteś już ścierwem! Dawaj, kurwa!
Trzymajcie się w kupie!
Jesteś już ścierwem!
Trzymajcie się w kupie! Dawaj, kurwa!
Jesteś już ścierwem!
Matusz! Gońcie w koło! Dawaj, kurwa! Co ty se kurwa myślisz? Musimy zostawić tu konie, ale już niedaleko. Na plac biegnę! Za nimi! Straż! Straż!
Jaskier!
Ciri!
Ciri?
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Ta, fragment, w którym strażnik przerzuca cię przez koński grzbiet jak worek kartofli, jest najlepszy. Zbijesz fortunę.
Jeszcze zobaczymy. A swoją drogą, zgryźliwy się robisz na starość.
Martwię się po prostu.
O kogo? O Ciri? Geralt, więcej wiary. Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Hmm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Hmm, to ma coś wspólnego z brzydotą. A w życiu nie widziałem nikogo brzydszego niż...
Gemma ślicznotka.
Nie, pewien zniekształcony człowieczek, który pojawił się na brzegach Hindarsfjall. A teraz siedzi w kasztelu barona.
Ech, oboje jesteście tacy sami. Nigdy nie wiem, o czym mówicie.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Możliwe. Poza tym, jeśli klątwa rzeczywiście dotyczyła Umy, muszę go zabrać od barona.
Uma to ten brzydki człowieczek. Co chcesz z nim zrobić?
Przede wszystkim zdjąć z niego klątwę. Może w Kaer Morhen mi pomogą. A potem zobaczymy.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.